Czy wierzysz, że cud może odmienić Twoje życie w ciągu 24 godzin? Przygotuj się na potężną modlitwę, która przyniesie uzdrowienie fizyczne, emocjonalne i duchowe. Z wiarą napisz w komentarzach: wierzę. Każde słowo ma moc, a dziś może być dniem Twojego cudu. Bądźmy razem w modlitwie i nadziei. Wszechmogący Boże, kochający i wierny Ojcze, stajemy teraz przed Twoją obecnością, pewni, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Ty jesteś ten sam wczoraj, dziś i na zawsze, i przez potężne imię Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, wołamy o cud w tej chwili. Panie, jesteśmy Twoimi dziećmi i wierzymy w obietnice zawarte w Twoim słowie, które mówi, że każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a temu, kto puka, drzwi zostaną otwarte. Dlatego, umiłowany Ojcze, z ufnością i sercami pełnymi wiary, wzywamy Twojej mocy, aby wszelka choroba fizyczna, każde obciążenie emocjonalne i każdy duchowy niepokój zostały złamane w tej chwili. Prosimy, abyś wyciągnął swoją uzdrawiającą rękę nad każde życie, które teraz do Ciebie woła, przynosząc uzdrowienie, odnowienie i pełne wyzwolenie w sposób natychmiastowy i potężny. Panie, wiemy, że Twoja miłość do nas jest nieskończona i dlatego podchodzimy do Ciebie z pewnością, że żadne diagnozy, choćby najtrudniejsze, nie mogą przewyższyć Twojej mocy. Tam, gdzie jest ból, przynieś ulgę. Tam, gdzie jest choroba, przynieś uzdrowienie. Tam, gdzie jest zniechęcenie, rozpal płomień nadziei. Niech osłabione ciało nabierze sił, niespokojny umysł zazna pokoju, a zmęczony duch zostanie odnowiony przez Twoją obecność. Mocno wierzymy, że w Twoim imieniu wszystko się porządkuje, a to, co wydawało się stracone, znajdzie odkupienie. O Boże cudów, działaj teraz potężnie, bo wiemy, że Twoje słowo jest żywe i skuteczne, zdolne przemienić to, co niemożliwe, w świadectwa zwycięstwa.
Prosimy Cię, Ojcze, aby każda osoba słuchająca tej modlitwy poczuła ciepło Twojej obecności i pewność, że nie są sami. Teraz zapraszamy wszystkich, by z wiarą wypisali imiona przyjaciół i bliskich, którzy potrzebują tej boskiej interwencji. Niech akt zapisania tych imion w komentarzach będzie wyrazem wiary i wstawiennictwa, łącząc serca we wspólnym wołaniu o uzdrowienie. Panie, usłysz każde imię, każdą prośbę, każdą niewypowiedzianą łzę i działaj cuda, tak jak czyniłeś to w przeszłości. Bo Ty jesteś tym samym Bogiem, który uzdrawiał ślepych, przywracał życie sparaliżowanym i przynosił wyzwolenie uciśnionym. Wierzymy, że nie ma granic dla tego, co możesz uczynić dzisiaj. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, prosimy Cię, abyś zasubskrybował nasz kanał i udostępnił tę wiadomość przynajmniej raz. W ten sposób będziesz szerzyć nadzieję i wiarę, umożliwiając innym otrzymanie tego słowa zachęty i uzdrowienia. Każdy akt wiary, choćby najmniejszy, może być początkiem wielkiej przemiany w czyimś życiu. Zjednoczeni w modlitwie i wstawiennictwie, będziemy świadkami, jak chwała Boga objawia się w potężny sposób. Niech imię Jezusa zostanie wywyższone przez każde świadectwo, które zrodzi się z tej modlitwy. Ojcze Niebieski, wierzymy, że w tej chwili Twój Duch porusza się nad każdym życiem, które oddaje się w modlitwie. Tak jak Jezus wyciągnął rękę do potrzebujących, prosimy Cię, abyś Ty wyciągnął swoją potężną rękę nad każdą osobą, która teraz wymienia imiona i prośby z wiarą. Prosimy, aby uzdrowienie fizyczne objawiło się w sposób widoczny, aby choroby przewlekłe zostały usunięte, aby diagnozy medyczne zostały odwrócone, a każde osłabione ciało zostało odnowione. Wiemy, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych i z ufnością ogłaszamy, że każda choroba lub udręka, która teraz się pojawia, zostanie rozproszona mocą Jezusa Chrystusa. Tak jak w czasach Pisma Świętego, gdzie cuda uzdrowienia świadczyły o Twojej mocy i miłości, wierzymy, że i dziś ujrzymy znaki i cuda.
Panie, dotknij tych, którzy zmagają się z cichymi chorobami, zaburzeniami emocjonalnymi i lękami, które odbierają pokój. Niech depresja ustąpi miejsca radości, a nadzieja na nowo zakwitnie w każdym zmęczonym sercu. Prosimy o uzdrowienie duchowe dla tych, którzy czują się daleko od Ciebie. Niech Twoja łaska ich otuli, a w Jezusie znajdą źródło odnowy i życia wiecznego. Tak jak Jezus uzdrowił trędowatego i przywrócił wzrok ślepemu, wierzymy, że dziś ta sama moc jest dostępna dla wszystkich, którzy Tobie ufają. Prosimy również, aby każda osoba, która usłyszy tę modlitwę, otrzymała pewność, że nie jest sama w tej drodze. Ty jesteś Bogiem, który idzie z nami w każdej chwili, a Twoja bezwarunkowa miłość daje nam siłę, by pokonać wszelkie przeciwności. W tej chwili wstawiennictwa prosimy również, aby każda osoba, która dołączy do nas, udostępniając tę modlitwę, była obficie błogosławiona. Panie, użyj tej modlitwy jako kanału uzdrowienia i przemiany dla wszystkich, którzy ją usłyszą, i niech dzięki niej powstanie wiele świadectw. Niech każde udostępnienie będzie jak ziarno zasiane na żyznej glebie, przynosząc owoce wiary, nadziei i odnowy. Ojcze, ogłaszamy, że Twoje imię będzie uwielbione w każdym cudzie, który się dokona. Prosimy, aby każdy, kto potrzebuje uzdrowienia, został przez Ciebie dotknięty i aby ta wiadomość dotarła do spragnionych serc, wzmacniając je i odnawiając wiarę w to, że Jezus Chrystus jest Panem cudów. I, Ojcze, rozumiemy, że czasami cud może wydawać się opóźniać. Dlatego prosimy Cię także o wytrwałość, abyśmy trwali w wierze, nawet w obliczu ciszy lub pozornych opóźnień. Wzmocnij tych, którzy są zmęczeni oczekiwaniem. Odnów nadzieję tych, którzy czują, że ich siły się wyczerpują. Nie pozwól, aby zniechęcenie zgasiło pewność, że działasz na naszą korzyść, nawet jeśli tego nie widzimy.
Zwiększ naszą wiarę, o Boże, abyśmy mogli ogłaszać zwycięstwo, zanim się objawi. Wierzymy, że w Twojej suwerenności wszystko dzieje się w doskonałym czasie i choć nasze oczy jeszcze tego nie widzą, wiemy, że Twój cud jest już w drodze. Umiłowany Ojcze, wciąż stoimy przed Tobą, w pełnym zaufaniu, że Twoja miłość nigdy nie zawodzi, a Twoja moc objawia się właśnie teraz. Panie, każde imię zapisane wstawienniczo i każde serce oddane w modlitwie znajduje się teraz w Twoich rękach. Prosimy w imię Jezusa, aby Twoje uzdrowienie przeniknęło każdą komórkę, każdy organ i każdy umysł, przywracając to, co zostało złamane. Niech każdy ból zniknie jak mgła przed słońcem, a każda udręczona dusza poczuje tchnienie Twojego ducha, odnawiające siły. Tam, gdzie panuje ciemność, ześlij swoje światło. Tam, gdzie jest chaos, przynieś swój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ojcze, objaw swoją moc teraz, bo wierzymy, że tak jak Jezus uzdrawiał słowem, tak i teraz może się wydarzyć ten sam cud. Panie, wiemy, że wiara nie opiera się tylko na tym, co widzimy, ale na pewności, że działasz zawsze, nawet gdy tego nie dostrzegamy. Dlatego prosimy o odnowienie nadziei dla tych, którzy czekają na odpowiedź. Naucz nas, Ojcze, wytrwałości w modlitwie, wiedząc, że każda prośba złożona przed Tobą jest wysłuchana. Jeśli cud nie nadejdzie natychmiast, daj nam łaskę oczekiwania z sercami pełnymi wiary, ufając, że Twój czas jest doskonały, a Twoja wola jest zawsze dobra, doskonała i miła. Wierzymy, że modlitwa ma moc i że kiedy łączymy się w imię Jezusa, cuda się dzieją, życie się zmienia, a to, co niemożliwe, staje się możliwe. Panie, nawet gdy wiatr zwątpienia próbuje nas zniechęcić, wybieramy trwanie w zaufaniu, że Twoja ręka działa na naszą korzyść. Wierzymy, że Twoja moc jest suwerenna i że każda modlitwa zanoszona z wiarą porusza sferę nadprzyrodzoną, nawet jeśli nie widzimy natychmiastowych rezultatów. Ojcze, pomóż nam żyć w oczekiwaniu na cud, wiedząc, że pod niebem jest czas na wszystko.
Niech każde serce zmęczone oczekiwaniem zostanie teraz odnowione i napełnione siłą do dalszej modlitwy i wiary. Bo nadzieja, niczym kotwica, utrzymuje naszą duszę mocno w Tobie, pozwalając nam patrzeć poza chwilowe okoliczności i wierzyć, że Twoja odpowiedź jest już w drodze. Prosimy, Ojcze, aby każdy, kto trwa w modlitwie, doświadczył odnowy duchowej, emocjonalnej i fizycznej. Nawet gdy cisza wydaje się przedłużać, niech każdy wie, że słyszysz każde słowo z uwagą. Ty nie lekceważysz serca skruszonego, ale cieszysz się, gdy zwracamy się do Ciebie z wiarą i zaufaniem. Powiększ w nas zdolność do wierzenia, że niemożliwe może stać się możliwe. Tak jak Jezus rozmnożył chleb i ryby na pustyni i uciszył burzę jednym słowem, wierzymy, że w odpowiednim czasie Ty przyniesiesz cud, na który czekamy. Nie pozwól nam poddać się zniechęceniu, ale niech nasze serca wciąż Cię wielbią z wdzięcznością i zaufaniem, nawet podczas oczekiwania. Wiemy, że nie ma granic dla tego, co możesz uczynić, gdy łączymy się w modlitwie i w wierze. Dlatego prosimy, aby ta wiadomość dotarła do wielu serc, inspirując innych do modlitwy i dzielenia się żywą nadzieją. Tak jak mały płomień może przerodzić się w wielki ogień, niech nasze modlitwy w jedności umacniają wiarę tych, którzy szukają cudu. Niech ten film będzie kanałem błogosławieństwa dla wielu, a poprzez niego niech ludzie doświadczą uzdrowienia, odnowy i niech powstaną świadectwa, które wywyższą Twoje imię. Nadal ufamy, modlimy się i wierzymy, że Twoja moc działa i że wkrótce będziemy świadkami spełnienia niemożliwego. Dlatego, Ojcze, zachęcamy każdego, kto słucha tej modlitwy, aby nadal modlił się i wstawiał za innych. Niech nikt się nie poddaje, ponieważ Twoje słowo zapewnia nas, że modlitwa sprawiedliwego jest potężna i skuteczna. Pomnóż naszą wiarę, Panie, i spraw, aby ta modlitwa rozprzestrzeniała się jak rzeka życia, przynosząc uzdrowienie i nadzieję wszystkim, którzy ją usłyszą.
Niech ci, którzy potrzebują Twojego dotyku, poczują teraz Twoją miłującą rękę. Wzmocnij nas, Ojcze, abyśmy mogli świadczyć o Twojej dobroci i dzielić się tymi zwycięstwami z innymi, inspirując coraz więcej osób do szukania Ciebie. W tej chwili, Panie, wołamy z pełną wiarą i zaufaniem. Dokonaj cudów w ciągu 24 godzin. Niech diagnozy zostaną odwrócone, bóle ustąpią, umysły pełne niepokoju zaznają pokoju, a każde złożone przed Tobą wezwanie zamieni się w potężne świadectwo. Wierzymy, że Ty jesteś w pełni kontrolującym wszystko i wiemy, że każdy objawiony cud będzie odzwierciedleniem Twojej bezwarunkowej miłości. Niech wszyscy, którzy usłyszą tę wiadomość, poczują Twoją obecność, a chwała Twojego imienia niech będzie wywyższona przez każde uzdrowienie i każdą przemianę. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zapraszamy Cię do subskrybowania naszego kanału i podzielenia się tą wiadomością z przynajmniej jedną osobą, która potrzebuje usłyszeć te słowa wiary. Każde udostępnienie to ziarno nadziei, które może zakwitnąć w czyimś życiu. Wierzymy, że łącząc nasze głosy w modlitwie, będziemy świadkami objawienia miłości i mocy Boga w sposób, jakiego nigdy nie wyobrażaliśmy sobie. Niech wszystkie prośby złożone tutaj dziś staną się żywymi świadectwami Twojej wierności. W imieniu Jezusa modlimy się i ogłaszamy. Cud dzieje się teraz. Amen.